Podobnie jak na innych stanowiskach, siódemka wyposażona jest w palenisko, pomost, wiatę, miejsce na namiot i utwardzony parking. Standardowo czeka tu na Ciebie komplet sprzętu do podbierania, ważenia i wypuszczania złowionych ryb. Będę to powtarzał do znudzenia. Nie używaj własnych podbieraków i slingów, a złowione ryby wypuść jak najszybciej do wody. Nie trzymaj ich w slingu. To zabronione. Drzewa i krzewy okalające to miejsce tworzą naturalną barierę dla wiatru i słońca. Jesteś tu nieco bardziej zasłonięty niż na pozostałych miejscach. Choć wszystkie stanowiska są podobnie przygotowane, klimat siódemki podoba mi się chyba najbardziej. Zwłaszcza że wieczorem dotarło do mnie wsparcie i w wzmocnionym składzie wypracowaliśmy z Jarkiem parę brań.
Pierwsza rybka tej zasiadki. Nasz standardowy, jak chodzi o borowe karpie, czyli taki niewielki nastak. trzynaście siedemdziesiąt pokazał z workiem w miarę suchym, więc no, w granicach trzynastu kilo mniej więcej. Z głębokości cztery trzy metra, z dołka obok górki. Ewidentnie ryby już zeszły sobie na te głębsze rejony i nie biorą agresywnie. Branie też było dosyć delikatne, kilka pików na ultra małą przynętę, bo brzoskwinia jedenaście milimetrów. No i Jarek gościnnie tutaj dokończył dzieła zniszczenia.
Tak.
I wyholował tego pięknego karpia.
Miejscówki, które wybraliśmy, widzisz na mapie. Górka, a raczej stok tuż za nią po prawej stronie stanowiska. Wyjście z blisko pięciometrowej dziury w okolicy środka siódemki, wypłaszczenie stoku pod przeciwnym brzegiem oraz czterometrowy grzbiet biegnący w poprzek zbiornika przy granicy z szóstką. Zapracowały nam oba kije postawione na środku wody.
No, brzoskwinka kolejny raz zadziałała, nie? Bardzo na prawo idzie. No też tak kruciak, zobacz. To mam i ja swojego albinosa. <laughs> Ryba wyjątkowo w jasnym kolorze. Po przewózce na spław. Pobierają dość anemicznie. Już widać, przygotowane są do zimy, nabite. Jeszcze coś tam zbierają. Pojedyncza kuleczka piętnaście milimetrów, tonąca, zadziałała. Też mam swoją rybkę.
Chociaż ryby nie były duże jak na Borową, to stanowisko numer siedem przez swoją różnorodność na dnie oraz kameralny klimat jest moim ulubionym. A na większe ryby przyjdzie w końcu czas. Obiecuję.